Remont ulicy Sybiraków trwa, ale pojawiły się chwilowe problemy. Okazuje się, że na miejscu od kilku dni pracuje wyłącznie ładowarka i wywrotka. Zapytaliśmy dyrektora Wydziału Inwestycji, co się stało z resztą robotników.
W piątek w ubiegłym tygodniu była Rada Budowy, pierwsza Rada Budowy tego zadania inwestycyjnego. Strabag poinformował nas, że firma podwykonawca, która miała wykonywać na ich zlecenie budowę kanalizacji deszczowej, zrezygnowała. W związku z tym poszukiwali nowego podwykonawcy. Mają również kłopoty z zakupem rur do kanalizacji deszczowej i studni do tejże kanalizacji.
Roboty związane z budową kanalizacji powinny ruszyć we wtorek czternastego września. Jak powiedział Tadeusz Mitka, do tego czasu firma z pewnością skompletuje potrzebne materiały i podpisze umowę z nowym podwykonawcą.
Zadałem pytanie, czy w związku z tym trzytygodniowym opóźnieniem, bo takie dzisiaj jest w stosunku do zatwierdzonego harmonogramu robót, czy ulegnie termin zakończenia, końcowy termin zakończenia zadania. Jak na razie nie mam takiej informacji, że Strabag zakłada jakiekolwiek, jakiekolwiek opóźnienia. Niemniej jednak e, widzimy takie zagrożenie. E, dzisiaj zostało wystosowane do nich odpowiednie pismo.
Dyrektor dodaje, że miasto może wyciągnąć konsekwencje tylko w przypadku opóźnienia zakończenia inwestycji. Wtedy każdy jeden dzień opóźnienia będzie kosztował firmę kilka tysięcy. Przypomnijmy, że ta inwestycja została dofinansowana z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych. Dofinansowanie wyniosło ponad dwa miliony złotych, a całkowita wartość przebudowy to cztery miliony trzysta tysięcy.